Czy można znaleźć skuteczne zamienniki kosmetyków Paula's Choice, które nie obciążą portfela? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się alternatywom, które mogą zastąpić popularne produkty tej marki, w tym serum z witaminą C. Dowiecie się, jakie składniki są kluczowe w pielęgnacji skóry i jak tańsze produkty mogą działać równie skutecznie. I czy naprawdę warto wydawać więcej, czy można znaleźć równie dobre rozwiązania w niższej cenie? Sprawdźcie sami. A ja nazywam się Paulina Szybisty i jestem kosmetolożką w Cosibella Corner. A teraz zapraszam na odcinek. Zacznę od serum z witaminą C marki Paula's Choice, ale zanim o nim, to troszeczkę teorii o tym składniku. Czym jest witamina C? Witamina C to jeden z najsilniejszych antyoksydantów, to znaczy, że zmiata wolne rodniki, które odpowiadają za starzenie się skóry. Możecie ją znaleźć w wielu kosmetykach, ale oprócz działania anti-aging ma jeszcze szereg innych właściwości. Pierwsza z nich to, że rozjaśnia skórę poprzez hamowanie produkcji melaniny. Po drugie, zwiększa elastyczność, gęstość skóry poprzez aktywny udział w biosyntezie kolagenu. Po trzecie, działa przeciwzapalnie, również zmniejsza rumień i redukuje zaczerwienienia. I jeszcze przyspiesza procesy gojenia oraz zapobiega powstawaniu obrzęków i siniaków. A dla kogo są produkty z witaminą C? Właściwie dla każdego, ale w szczególności dla cer dojrzałych, skór z przebarwieniami o nierównym kolorycie, dla osób z trądzikiem różowatym i dla osób młodych, które chcą zapobiegać zmarszczkom i przedwczesnemu starzeniu się skóry. Witaminy C nie polecałabym stosować przy aktywnym, ropnym trądziku, ponieważ mogłaby spowodować podrażnienie skóry. W szczególności mam tu na myśli czystą formę kwasu askorbinowego. Jeżeli jednak chcemy zdecydować się na witaminę C w naszej pielęgnacji, przy takim trądziku, to możemy wdrożyć ją na przykład w formie kremu SPF z dodatkiem jej, maski raz w tygodniu, czy żelu do oczyszczania twarzy. Rozpoczynając przygodę z witaminą C, zacznij od stosowania jej co drugi, trzeci dzień. Jeżeli Twoja skóra zareaguje dobrze, to znaczy, że nie będzie podrażniona czy przesuszona, to możesz używać jej codziennie. I zalecałabym tutaj wprowadzić ją do pielęgnacji porannej pod SPF-a. Już tłumaczę dlaczego. Ze względu na to, że witamina C jest silnym antyoksydantem, a nałożenie jej pod SPF-a podbija działanie samego filtra, który również chroni nas przed fotostarzeniem. Samo dobro. Gdyby Twoja skóra zaczęła się przesuszać czy uwrażliwiać, zmniejsz częstotliwość stosowania witaminy C. Używaj co kilka dni lub w ogóle odstaw na jakiś czas, aż Twoja skóra się nie zregeneruje. A pytanie, czy w ciąży można stosować witaminę C? Można. Jednak polecałabym sięgać po pochodne czystej witaminy C, A mamy ich całkiem sporo. Odnośnie kwasu askorbinowego, jeżeli wcześniej nie był stosowany, ja raczej bym się wstrzymała albo stosowałabym w niskich stężeniach. Różnym formom witaminy C poświęcę inny odcinek, a teraz przejdźmy do kosmetyków i ich tańszych odpowiedników. Na pierwszy ogień idzie serum z witaminą C od Paula's Choice. Składniki, jakie w nim znajdziemy oprócz kwasu askorbinowego o stężeniu 15%, to witamina E i jest to witamina młodości. Działa przeciwstarzeniowo i regeneruje skórę. Dodatkowo jest tutaj kwas ferulowy, również cudowny antyoksydant, który dodatkowo stabilizuje witaminę C i E oraz podnosi ich efektywność. Ergotioneina, naturalny aminokwas, antyoksydant, który jest pozyskiwany z grzybów. Dodatkowo rozjaśnia skórę. Mamy również bisabolol i pantenol, które łagodzą podrażnienia i nawilżają naszą skórę. Oraz peptydy, które odpowiadają za nawilżenie i wykazują działanie anti-aging. Odnośnie tańszego zamiennika Paula's Choice mamy serum Light Your Skin od Skintry, marki własnej Cosibelli. W nim również znajdziemy witaminę C w postaci kwasu L-askorbinowego, tylko w nieco wyższym stężeniu, bo aż 20%. Mamy tu tak samo kwas ferulowy, witaminę E i pantenol. Dodatkowo znajdziemy w nim hialuronian sodu, który działa nawilżająco. Tak jak mogliście zobaczyć, serum Skintra nie ma w swoim składzie ergotioneiny czy bisabololu i peptydów, jednak jego cena jest znacznie niższa. Jeżeli komuś zależy głównie na rozjaśnieniu, działaniu na przebarwienia, to uważam, że Skintra spełnia te oczekiwania. Jeżeli jednak ktoś oczekuje bogatszego składu anti-aging i może sobie pozwolić na większy wydatek, to niech pozostanie przy serum od Paula's Choice. Oba te sera możesz stosować rano pod krem z filtrem. Jednak ze względu na wysokie stężenie witaminy C zalecałabym wprowadzić je stopniowo. W przypadku jednego i drugiego zacznij od stosowania co drugi, trzeci dzień i obserwuj, jak Twoja skóra reaguje. Kolejnym produktem, który weźmiemy na warsztat, jest płyn złuszczający do twarzy, również Paula's Choice, z kwasem migdałowym. Przejdźmy do analizy jego składników aktywnych. Na pierwszym miejscu króluje kwas migdałowy w stężeniu 6%. Ma za zadanie złuszczyć wierzchnie warstwy naskórka, wygładzić skórę, odblokować nasze ujścia gruczołów łojowych oraz wykazuje działanie antybakteryjne. Drugim kwasem jest kwas mlekowy w stężeniu 2%. Wykazuje delikatne właściwości złuszczające, ale bardziej tutaj odpowiada za zmiękczenie naskórka i nawilżenie. Mamy tutaj również probiotyki, które łagodzą podrażnienia i wspierają mikrobiom skóry i różne ekstrakty roślinne, które wykazują silne działanie antyoksydacyjne. Jakich efektów możemy spodziewać się po stosowaniu tego produktu? Po pierwsze, złuszczenie martwych komórek naskórka, wygładzenie skóry, zmniejszenie zaczerwienień i rozjaśnienie przebarwień. Natomiast jego tańszym zamiennikiem jest również od Skintry Brightoner. Różni się nieco składnikami aktywnymi, ale tak jak w przypadku Pauli, głównym składnikiem aktywnym jest kwas migdałowy. W przypadku tego, bardziej powiedziałabym, toniku mamy jego 5% stężenie. Przejdźmy teraz do składników, które będą działać rozjaśniająco na nasze przebarwienia. Po pierwsze, kwas kojowy 1%. On tutaj hamuje tyrozynazę, zapobiegając w ten sposób powstawaniu nowych przebarwień. Działa również antybakteryjnie i minimalizuje powstawanie wyprysków. Również mamy tutaj 2% kwas traneksamowy, który zapobiega powstawaniu również nowych przebarwień oraz wykazuje właściwości antyoksydacyjne. Mamy tutaj również 1% etylowanej witaminy C i jak już ustaliliśmy, jest antyoksydantem i działa rozjaśniająco. I jeszcze azeloglicyna, delikatniejsza forma kwasu azelainowego, rozjaśnia przebarwienia, zmniejsza ich powstawanie, reguluje pracę gruczołów łojowych, przez co minimalizuje powstawanie nowych niedoskonałości. Jakich efektów możemy spodziewać się po wprowadzeniu do pielęgnacji tego toniku? Po pierwsze, przyspieszone złuszczenie naskórka, rozświetlenie skóry, rozjaśnienie przebarwień i zapobieganie powstawaniu nowych, ograniczenie powstawania wyprysków i zaskórników. Składniki w tych produktach różnią się od siebie, ale główne działanie obydwu produktów jest podobne. Mają za zadanie przyspieszyć złuszczenie naskórka. Osoby, które oczekują od produktu silniejszego działania na przebarwienia, zachęcam do sięgnięcia po tonik od Skintry, a osoby, które mają nieco wrażliwszą skórę, mogą zdecydować się właśnie na Paula's Choice, bo zawiera składniki, które wspierają nasz mikrobiom skóry. Oba te produkty są świetne, wybór zależy już od Waszych oczekiwań. Kolejnym produktem jest maska oczyszczająca na bazie glinki. Co w niej znajdziemy? Po pierwsze, biała glinka, która działa oczyszczająco i działa seboregulująco. Mamy tutaj również kwas salicylowy. On tutaj rozpuszcza się w tłuszczach, dzięki czemu usuwa zanieczyszczenia sporów. Mamy również alantoinę i bisabolol, które łagodzą i koją. Ekstrakty roślinne wykazują działanie antyoksydacyjne. A dla kogo jest ta maseczka? Głównie dla skór tłustych, mieszanych, trądzikowych, ale również dla osób, które chcą oczyścić i odświeżyć swoją skórę. Jego tańszym zamiennikiem jest Pink Powder od Skintry. Jest to produkt nieco inny, taki wielofunkcyjny. No tutaj producent nazywa go pudrem oczyszczająco-enzymatycznym na bazie glinki. Puder enzymatyczny stosujemy po prostu do mycia, ale Dodatkowo producent wykazuje możliwość zastosowania tego produktu jako maseczki oczyszczającej, która dzięki zawartości enzymów dodatkowo przyspieszy usunięcie martwych komórek naskórka. Co znajdziemy jeszcze w tym kosmetyku? Również mamy glinkę białą, jak w przypadku Paula's Choice, która absorbuje sebum, oczyszcza, matuje, ale nie powoduje przesuszenia. Mamy też kalaminę i to jest mineralna różowa mieszanka tlenku cynku z tlenkiem żelaza i wykazuje działanie antyseptyczne, kojące, ale również łagodzi swędzenie i zaczerwienienie. Ciekawostka na temat kalaminy. Kalamina stosowana jest po ukąszeniach owadów czy poparzeniach słonecznych. Mamy tu również kwas salicylowy, który oczyszcza pory z zalegających w nich łoju oraz wykazuje działanie złuszczające. Mamy tu również cynk, który reguluje wydzielanie sebum, wykazuje działanie przeciwzapalne, przez co łagodzi istniejące podrażnienia skórne i przyspiesza ich gojenie. Jeszcze mamy glukonolakton i to jest kwas z grupy PHA i wykazuje takie delikatne działanie złuszczające, ale też ma właściwości nawilżające. I ficyna, nasz enzym, który wraz z kwasami usuwa martwe komórki naskórka, wygładzając w ten sposób strukturę skóry. I jeszcze kwas traneksamowy odpowiada za zmniejszenie wytwarzania nadmiaru melaniny, co przyczynia się do redukcji plam pigmentacyjnych i przebarwień. I ostatni, taki najważniejszy składnik to witamina B12. Znana również jako kobalamina, ma właściwości regenerujące, nawilżające, łagodzi tak wrażliwą, podrażnioną skórę oraz odpowiada za różowy kolor tego produktu. W przypadku Paula's Choice mamy maseczkę gotową do użycia. Te ze Skintry trzeba samodzielnie wykonać, ale jest to banalnie proste, ponieważ na dłoń lub do miseczki wysypujemy proszek, taką dużą ilość, dodajemy odrobinę wody i uzyskujemy konsystencję takiej gładkiej pasty, pianki. Następnie nakładamy ją na twarz, zostawiamy na 10 minut i zmywamy dokładnie wodą. A jakie efekty da nam ta maseczka? Wygładzenie skóry, rozświetlenie, oczyszczenie z zaskórników. Ostatni produkt od Paula's Choice, jaki dla Was dzisiaj przygotowałam, to żel z kwasem glikolowym. Stężenie tego kwasu to 8% i kwas ten ma za zadanie złuścić naskórek, nadaje również gładkość skórze i wyrównuje jej koloryt. Oprócz kwasu zawiera ekstrakt z liści zielonej herbaty, która działa przeciwzapalnie, sok z aloesu, pantenol i ekstrakt z rumianku, które nawilżają, koją i łagodzą. A dla kogo jest ten produkt? Dla skóry z nierównym kolorytem, z zaskórnikami, ze śladami potrądzikowymi i skóry dojrzałej. Natomiast jego tańszy odpowiednik to tonik z kwasem glikolowym od The Ordinary. Tonik zawiera 7% stężenie kwasu glikolowego oraz sok z liści aloesu, tak jak w przypadku Paula's Choice. I mamy jeszcze ekstrakt z korzenia żeńszenia, który regeneruje, poprawia koloryt i sprawia, że skóra jest bardziej sprężysta. Znajdziemy tu również hydrolat z róży damasceńskiej, która działa przeciwzapalnie i łagodzi podrażnienia. Moim zdaniem oba te produkty są bardzo podobne, a różnica między niektórymi składnikami aktywnymi jest właściwie niewielka. No i wykazuje podobne działanie. A jak często można stosować te produkty? Na początku zalecałabym raz w tygodniu, a potem można zwiększyć do 2-3 razy w tygodniu. I zalecałabym tutaj wprowadzić je do wieczornej pielęgnacji. Na umytą wcześniej suchą skórę. Po wchłonięciu produktu należy nałożyć nawilżający krem. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i w zależności od tego, jakim budżetem dysponuje. Dajcie znać, dla jakich produktów chcielibyście znaleźć tańsze zamienniki i do zobaczenia za tydzień. Pa!